Siema, siema widzu, witam cię bardzo serdecznie, życzę dobrego rosołku, smacznego rosołku. A ja nawet nie wiem do końca, co ja gadam, ja rosoł ostatni raz jadłem wam miesiąc temu, więc w sumie sobie zamówię nawet w tą niedzielę. Ciulik 2115, moje ulubione konto na TikToku, gdzie Gumiś dodaje TikToki, jeżeli są słabe, jeżeli są dobre, to ja dodaję TikToki oczywiście. No i sobie oglądamy, no co wam więcej mogę powiedzieć, no oglądamy, no.
Hejo, jestem Aga.
Cześć, cześć Kasper, bardzo mi miło.
Miło mi.
Ja to oglądałem, ja wiem, co tutaj będzie.
Ta wygląda na przebojową.
A co tutaj masz na...
Dobra, tutaj, Gumiś, ty nie myślisz w ogóle, ty na początku odcinka, gdzie najbardziej YouTube sprawdza, żeby dawać zarabianie, to ty mi dajesz takie rzeczy, co ty w ogóle robisz?
Jakie sejfy.
Debilu, mam operację! Idioto jeba... Zapomniałem, przepraszam.
No, jakie to jest słodkie, jak się o siebie martwią.
No to ten kask zakładasz, nic nie będziesz robił głową, kurwa.
<laughs> Dobra, Mike Montana wiesza, okej. Aha, to jest kolejne z jestem kontrowersyjny, patrzcie na mnie, bo mi atencja ucieka. Spoko.
Czy myśli pani, że Boba z pani brzuchu to będzie piłkarz albo piłkarka? Myślę, że jest to niewykluczone. Kopię. Troszkę tak.
A, no kartonik, kurde, zabawna, zabawna. Jak to się mówi? No, ale glow up po zerwaniu. Kiedy na studniówce w liceum tańczysz poloneza w parze za fagatą. Ale co z tego? Stary, nie ma czym się chwalić, tak szczerze. Mi by było wstyd, <laughs> że się to zjarzało. I możesz patrzeć na jej outfit za 7 koła. Wtedy jeszcze nie, wtedy jeszcze nie.
Remigiuszu, ile ci zajmuje dojście do pracy?
Oho, dobra. Teraz żart z tym, że ma w innym pokoju czy coś, tak?
Pracuję u siebie w piwnicy, więc jakieś 10 sekund. Co zabawne, gdybym pracował w branży dojście zajęłoby mi mniej więcej tyle samo czasu.
Jezus. <laughs> Tego się totalnie nie spodziewałem. No szef, szef, szef. Dalej w formie, rok.
Jestem pewna.
Dobra, ale po jednej rzeczy można poznać, że Fagata ma zero wstydu, nie? Totalnie zero wstydu. I powiedziecie zebo, dlatego, że ciało pokazuje czy coś. Nie, nie. Dlatego, że takie rzeczy robi, jest bardzo... Nie, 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 nie o to chodzi. To chodzi o to łóżko. Patrzcie, no niepościelone łóżko, ona nagrywa TikToki dla swoich widzów. To jest brak szacunku dla widza. <laughs> Nie no, po prostu kurde, no nie, ja bym tak chyba pomyślał, żeby sobie pościelić łóżko, bo wiecie, tak wypada. Już wiecie, już wstałam, już make-up zrobiłam, to przynajmniej łóżko pościelę. Nie, nie, okej. Ale w sumie nie rozumiem, o co chodzi z tym TikTokiem. W sensie jakby, dlaczego? Dlaczego ona to wrzuciła?
Teraz zostało zbanowane kilku twórców, na przykład Rafona może kojarzysz, Denitrozyniaka kojarzysz, powinni być zbanowani?
Nitro czy powinien być zbanowany? Myślę, że też po części, bo on tam wiem, że chyba palił na tych streamach.
No, jaki słodziak.
Chyba różne rzeczy robił, coś mu się obijało o uszy, więc...
Wydaje mi się, że palenie na streamach to jest najmniejsze zło. W sensie najmniejszy powód, dlaczego Nitro został bana. <laughs> Ale widziałem, że Michael na to zareagował z takim dystansikiem, że ale, dobre, coś takiego.
Żugajką być żugajką, ciągle marzyć będąc dzieckiem.
Yo, ale talent, niech pozostanie ukryty. Nie, ukryty talent, niech pozostanie ukryty, o tak się to mówi. Nie, bo znów się śmieję z dzieci, nie wolno, nie, piękne, rób tak dalej. A co się mówi takim przedszkolakom? Co Julia Żugaj by powiedziała, jakby jej się coś nie podobało, ale musi dobrze zareagować, żeby nie ten. O, jakie słodkie! O, dobra, git. <laughs> Każdy, kto nagra do tej mojej zwrotki w mojej piosence, dostanie serce i obserwację. Czas start.
Ci mały me słodkie bimały.
Ej, ona nagrywa piosenkę. Dobra, widzowie, 5 lajków i oglądamy to razem, bo samemu mi się nie chce.
10 kapek, a jak nie, to co już kamerzysta na śpiocha. Przecież to jest w ogóle niedozwolone na TikToka robić takie rzeczy.
Mnie dziwi to, że nadal na przykład 31 tysięcy osób jeszcze nie dorosło i nadal czeka, nie wiem, na powrót jakiegoś kamerzysty czy coś takiego. Lub jeszcze nie wydoroślali z tego, że ej, ty, kamerzysta, tragedia, czemu ja to oglądałem kiedykolwiek. To powinno być takie wspomnienia z dzieciństwa, które po prostu żałujesz.
4, 5. Co? Wchodzę w to, ale super, na śpiocha.
Weźcie mi go z ekranu, ja jakoś mi się niedobrze zrobiło, jak zobaczyłem kamerzystę. To, na co wszyscy czekaliście, ZeboPL, o co chodzi?
Dlaczego Zebo powinien wrócić do starego kontentu?
Dlaczego? Stary, ale to nigdy nie był content, to był specjał. Nie bez powodu się nazywa specjał. Specjał na 500 000, <laughs> czyli coś specjalnego.
Zebo dzisiaj to zapętlony gameplay.
To, ej, co, to on mnie disuje?
Siema widzu, witam cię bardzo serdecznie.
No ale słuchajcie.
Słuchaj, a ja za każdym razem coś innego mówię i na coś innego reaguję, co ty mówisz w ogóle?
Zebo kiedyś. Gigachad podróżujący w taczce.
Jestem kuźwa w taczką pociągu.
Ej, on jeden film pokazuje i mówi, że to był mój content. Co on mówi w ogóle?
Pikowany prankster.
Sprankowani!
Teraz Zebo narzeka, że youtuberzy nagrywają nutki.
Piosenka influencerki. No. To się nigdy dobrze nie kończy.
Ale kiedyś ich disował.
Ej, ale brakuje mi Cheatsa. Czasy ze Cheatsem to były piękne czasy mojej kariery. On był wspaniały.
Zupełnie nieironicznie, jakie to było dobre, nie? Zamiast nagrywać 15 filmów na kogoś, ta może trochę się uwziąłem, to wypuszczasz pozytywną parodię tego, co zrobił ten ziom.
Ej. No, to było fajne, no.
Czy to oddaje bardziej niż filmik komentarii? Nie wiem.
Słuchaj, słuchaj, dobra, ponownie. Przyklejone do mojego kanału, jest w 4 lata, dlatego tyle wyświetleń. Słuchaj, Piotr, mam dla ciebie wyzwanie. Idź, ogarnij sobie tą maskę, ona, nie wiem, chyba na Allegro była czy coś, i w niej posiedź dłużej niż 5 minut. Jak ci tak ci morda spocieje, że ci się odechce jakichkolwiek milionów wyświetleń.
No i ostatnie, najważniejsze. To Freeze.
Co on gada w ogóle?
Upadek youtubera nagrywającego z Frizem i Loganem Paulem. Mowa oczywiście o Jakubie, który nie tak dawno prowadził na...
A no właśnie, on dalej prowadzi to, że stoi przy TVP, czy nie? TVN-ie.
Zaczynał on od współpracy z Loganem Paulem, po czym został podpromowany przez Friza aż do momentu, gdy śpiw śpiewał.
Widzicie? Dlatego nie można promować takiego czegoś jak Logan Paul, bo Logan Paul spromował to, że obsesyjnie on czekał na niego, czy coś takiego było, że pod jego chatą i jakby zaakceptował to, przez co on myśli, że on zrobi to samo z Kubą Wojewódzkim i też mu wyjdzie i też dostanie atencji ponownie, bo mu tego brakuje.
Oluś, Do ciebie, a
Ja. Ja. Zgadza się.
Zgadza?
Tak.
Nie ma żadnych poniżej 100 zł.
Serio?
Byliśmy w dwóch miejscach.
Bombastic side eye. Criminal offensive side eye.
Nie kumam, o co tutaj chodzi. A że on jest wkurzający po prostu. To kto by się spodziewał? Się okazało, że chyba jest bardziej wkurzający niż Pola na tych odcinkach. Bo on jakby na ten twoje 5 minut tłumił swoją siebie, a Pola za bardzo nawet nie tłumiła siebie, tylko jeszcze bardziej podkręcała wszystko, więc wydaje mi się, że teraz widzimy prawdziwe ich twarze. Czemu Freeze robi cosplay Malika Montany, jak skakał na tego do McDonalda?
Czyli powrót z Minimajka?
Co?
A Krzychu? Poczciwy Krzychu. Poczciwy Krzychu. Obserwuje Friza.
O, ale oni siebie nie obserwowali. Ej, czyli wrócili do obserwowania, okej.
A czy Friz obserwuje Krzycha? Tak! I Friz obserwuje Nowciaksa też.
O!
Ekipy w najlepszym składzie. Obserwują widzowie. Oprócz Minimajka.
A, czyli oni wszyscy siebie obserwują. A nie, Minimajk teraz też obserwuje Friza, czyli cała stara ekipa z powrotem się obserwuje. To oznacza, że za kulisami ewidentnie coś się klei, widzowie. Ja wam to mówię. Niedługo będzie jakiś powrót ekipy. Obstawiam jakiś wyjazd wspólny, taki troszeczkę wymuszony, ale może jeszcze kiedyś będzie to samo. Ja tak coś czuję, czuję to.
Ej, ja robię sobie live'a jakby co.
A to już było. Dobra, widzowie. Zostawcie lajka, zostawcie... <coughs> Ja się już żegnam, oglądajcie do końca. Na razie.